Wesele Marzeń. Pojedynek par.
Jesteśmy na weselu Sylwii i
Kamila!
Cześć, ja nazywam się Sylwia.
A ja Kamil.
Za chwilę będzie razem z nami Jorrgus. Tutaj na tym weselu, to Wesele Marzeń. Pierwsze z trzech, w walentynki był wielki finał.
To na waszym weselu wystąpię i... O Boże, się wzruszyłem normalnie.
Przepraszam, czy zna pan Jorrgusa?
Tak, oczywiście.
A jakie utwory?
Ojejcie.
No, na zabawie tej wszyscy.
O właśnie.
A ja to znam, bo ja tak zarabiam na życie. Uwaga na balony.
To może być tutaj coś tam, wiesz, jakiś koncercik.
Korzystając z okazji, myślę, że słuchaj, to nie ma problemu. Chcecie?
No pewnie, że tak.
Wesele Marzeń, pojedynek par, to była nasza zabawa. I w niej wygraliście koncert Jorrgusa!
Sylwia i Kamilu, drodzy Państwo, witamy Was bardzo gorąco i serdecznie witam Was Jorrgus, a ja Wam gratuluję, naprawdę. To jest niesamowite, że mogę być na Waszym weselu. Kochani, kto się dzisiaj bawił, Sylwii Kamila podnosi rączki w górę! Tak się bawi! Tak się bawi, tak się bawi! Wesele Marzeń!
Cudnie, naprawdę, jest świetnie. Nasi goście myślę, że też zapamiętają nasze wesele. Dla niektórych gości była to niespodzianka, ponieważ niektórych zapraszaliśmy przed 14 lutym. Wszyscy ci, którzy byli zapraszani później, no już o was wiedzieli.
Wiele osób było zaskoczonych w ogóle, nie wierzyło w to, że byliśmy w stanie coś wygrać, bo z reguły jak się mówi, że ktoś coś wygrał, to tak no, ludzie nie bardzo wierzą w to, co się mówi.
Jesteśmy w szoku i naprawdę z całego serca wam dziękujemy.
Jurek?
Ram pam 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 pam. Nie mogłem sobie odmówić takiej fantastycznej przyjemności jak wesele. W latach jeszcze, wiesz, 2002, 2003, 2004, jako inna formacja grałem mnóstwo wesel.
No dobra, to co? Możesz obiecać przed kamerami, że jak za rok będziemy organizować Wesele Marzeń, to będzie można z Jorrgusem na weselu?
Tego nie mogę obiecać, ale kto wie, kto wie, kto wie, kto wie, może.
Kurde. Nażarłem się, napiłem, wytańczyłem. Czego jeszcze nie zrobiłem?
Nie zostałeś porwany przez wujka do tańca.
A, tak.
Ja zostałam.
Jezu, mój ulubiony wujek Janusz.
Zazdrośćcie mi. Tak jest.
Pozdrawiamy wujka Janusza.
Było.
Ja też zostałem porwany do tańca, teraz szykuję się na noc poślubną, no bo wesele marzeń nie może się bez niej odbyć.
No wiecie, 2 + 1. Konrad jako dodatek.
Ja będę robił za materac dzisiaj.
Konrad postara się nie przeszkadzać, ewentualnie będzie tylko patrzył.
Wszystko będzie relacjonowane na moim Facebooku.
A wiecie, co nas fajnego jeszcze czeka? Jorrgus przy stole.
Uuu, będzie się działo, zazdrośćcie.
Więc sorry, ale musimy iść. Wasze zdrowie.
Wesele Marzeń. Pojedynek par.